Hejka kochani, dzisiaj sobie gramy w M S P, jesteśmy już na M S P, no i sobie otwieramy prezenciki, no i okej. Em, nowe nagrody, nie chcemy nagród odbierać na razie. Em, dzisiaj sobie tylko otworzymy prezenciki i to tyle. Więc no, otworzymy sobie pierwszy prezencik na odcinek. Em, dobrze, mm, bardzo dziękuję. Biała bluzeczka na pewno mi się przyda. Lubię takie białe bluzeczki. Dziękuję bardzo. Kolejny na odcinek od Leny. Pozdrawiam. Okej, co tu dostaliśmy? Wow, bardzo dziękuję, jakie słodkie. Dziękuję i pozdrawiam jeszcze raz. Uni na odcinek. U, Uni. Jak ci dziękuję, bo mnie wtedy nie było i ja wtedy nie logowałam się, bo ja wtedy jeszcze nie grałam i ja się wtedy nie logowałam. Bardzo dziękuję, a te włoski mi się tak podobały. Dziękuję ci strasznie. Dziękuję bardzo. Dobrze, kochani, a propos prezenciku to tyle. My sobie ym, ten. No i słuchajcie, miałam tego nie nagrywać, bo ja już mam taki domek, ale no, no nagramy to, bo większość osób to chciała. Znaczy, <laughs> tylko Lena. Patrzcie, widzicie, że mój dom to tutaj jest klub V I P? Wiecie, jak ja to zrobiłam? Wejdźmy sobie do tego domu najpierw. I zaraz wam pokażę, jak ja to zrobiłam. Ok? Dobra. Ym, Lena, ym, sorry, że to tak długo trwa. Chciałam też po prostu pokazać. Ym, znaczy no, ale ojoj, strona nie odpowiada. Słuchajcie, możliwe, że będziemy sobie tu trochę siedzieć nad tym, bo strona nie odpowiada. Halo, działaj strono. Nie no. Zaraz mnie wywali. Halo, M S P działaj. Proszę cię. M S P, nie dokładaj mi kłopotów. No halo, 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 halo. To raczej zamkniemy stronę. Halo. To poczekamy, dobra. Poczekamy. O dobra, ładuje się coś. O nie, no, no. No i dobra. Musimy się znowu załadować. Okej, o. Dobrze, to ja już to sobie daruję i wam mówię pa, pa,